Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku postanowiłem zrobić filmik, jak zacząć inwestować własnym kapitałem, a nie oszczędnościami rodzinnymi. Mam to wszystko tutaj rozpisane, co po kolei. Moim zdaniem najpierw potrzebny nam jest kapitał i trzeba go uzbierać, więc będzie nam potrzebna skarbonka. Ile tego kapitału na początek uzbierać? Ja Wam proponuję uzbierać 1000 zł. 1000 zł to jest dość fajna kwota, którą możemy sobie operować. I teraz najważniejsze pytanie jest, skąd pobrać fundusze na pierwszą inwestycję. Możemy zainwestować we wszystko, w srebro, w starocie, w monety, w kryptowaluty, w giełdę, zakup akcji pierwszy, ale to na razie sobie pominiemy. Więc mam rozpisane, co mogą zrobić osoby mieszkające w mieście i co mogą zrobić osoby mieszkające na wsi. Na wsi jest dużo więcej możliwości niż w mieście, moim zdaniem, mogę się mylić. Więc co mogą zrobić osoby mieszkające w mieście? W pierwszej kolejności mogą zobaczyć, co mogą sprzedać z mieszkania. Może w piwnicy mają jakieś stare narzędzia, jakieś stare zegarki, czy coś, co im jest naprawdę niepotrzebne. I w pierwszej kolejności można to wystawić na grupach lub na portalach, gdzie ogłoszenia są za darmo. To jest już pierwszy krok do zdobycia środków. Potem w mieście, no może się to wydać Wam śmieszne, ale wycieczki po osiedlowych śmietnikach są dość ciekawym zajęciem, ponieważ można tam sporo staroci znaleźć na sprzedaż. Nie mówię tutaj o złocie czy srebrze, chociaż często mam kontakt z taką jedną osobą, która chodzi po śmietnikach i naprawdę ona nie grzebie w śmietnikach, tylko to, co leży obok, po prostu przegrzebuje i znajduje naprawdę ciekawe rzeczy. Nawet monety srebrne oraz biżuterię złotą i srebrną. Prace dorywcze, czyli jakieś, nie wiem, jeżeli ktoś na przykład pracuje od poniedziałku do piątku, to w weekend może sobie gdzieś tam dorobić, dodatkową fuchę sobie wziąć. Na przykład wykładanie towarów w weekendy, inwentaryzacja nocna, też fajne pieniądze są na inwentaryzacji wieczornych. I teraz mam tutaj rozpisane rzeczy, co mogą zrobić ludzie mieszkający na wsi.
Sprzedaż złomu na przykład. Na wsi to wieś jest naprawdę bogata, moim zdaniem. Zbieranie orzechów włoskich to raczej w październiku, listopadzie. Można sprzedać surowe orzechy nawet po 20-30 zł za kilogram świeżych orzechów. Ewentualnie łuskane do cukierni można sprzedać, tam są skupy chyba obecnie po 15 nawet złotych. Można je wysuszyć przez zimę i nałupać. Zbieranie grzybów oraz runa leśnego też fajne zajęcie. W lutym i marcu zbieranie zrzutów jeleni to też jest kilka takich grup, które zbierają zrzuty. Można na tym zarobić no, kilka dobrych tysięcy, a najlepiej zarabiają nawet kilkanaście tysięcy. Cena jest różna, jeżeli chodzi o skup, w jednym roku jest mniejszy, a w innym roku jest dużo większy skup, nawet i po 120 zł za kilogram poroża. Zbieranie i skup jabłek. No są opuszczone sady na wsiach i to dość jest to teraz pospolite, ponieważ młodzi się nie biorą za gospodarkę, więc jest pełno opuszczonych sadów, gdzie można oddać jabłka do skupu, na przykład spady. Zbieranie owoców, malin i innych tego typu rzeczy też można sobie dorobić. Sprzedaż staroci z domu, no to tak samo jak w mieście. Oraz prace dorywcze. No kiedyś na przykład wniosłem starszej pani drewno do piwnicy, tam nie było tego dużo i dostałem, pani powiedziała, że ma złom dla mnie, a okazało się, że to była mała motorynka, która była warta wtedy około 500 zł. To są moje takie typy, więc jeżeli będziemy odkładać pieniądze, będziemy mieli chęci na pracę, no to możemy potem otrzymać pieniądze, tak? Potem jest pierwsza inwestycja. Pierwsza inwestycja na przykład w srebro. Sztabka kosztuje 3000, obecnie 3500 na rynku prywatnym, a u dealerów no to grubo ponad 4000. To Wam raczej odradzam. Od osób prywatnych można z miłą chęcią kupić. I teraz tak, no największym problemem w oszczędzaniu jest rodzina, tak? Czasem są pieniądze potrzebne i nie da rady odłożyć, więc to są moje takie prace dorywcze, które można wykonać i nie nadszarpnąć budżetu rodzinnego. Są kobiety, które potrafią wyciągnąć ostatnie 50 zł z gaci, a są takie, które potrafią na przykład dołożyć do inwestycji, a 1000 zł to dla rodziny naprawdę duży wydatek. Tak samo jak i dla nastolatka. Ja zacząłem w wieku 16 lat już zarabiać pierwsze pieniądze Tam chyba łupałem wtedy orzechy na Wigilię, nie pamiętam. No i wtedy sobie zarobiłem pierwszy raz na buty. Ja tam wam nie mówię, że macie inwestować i rozmnażać te pieniądze i nie wiadomo ile zarabiać, ale na przykład no, możecie sobie kupić buty, ciuchy albo na przykład nowy komputer. Tak samo można założyć skarbonkę i sobie wrzucać drobne też pieniążki, odmawiać sobie niektórych rzeczy. Ale potem jak już uzbieracie 1000 i sobie na przykład powiecie, biorę i kupuję na przykład wiaderko monet. Przychodzicie do domu, a tam na przykład kilka srebrnych monet i jesteście do przodu na przykład 200 albo 300 złotych. No i tak inwestujecie, inwestujecie i macie kupę pieniędzy, tak? Jest kupa pieniędzy, ale też na przykład możecie wszystko stracić na pierwszej inwestycji i nie będziecie mieli nic. Możliwe tak jest, każdy się uczy na błędach i moim zdaniem nie macie się czego bać, jeżeli chodzi o inwestycje. Raz się sparzycie, ale to was nauczy na raz kolejny, że błędy będą, ale będziecie się uczyć na błędach. To jest mój poradnik, jeżeli chodzi o zarabianie. Ja wam nie mówię, żebyście inwestowali na przykład w coś, co ktoś chce promować, bo to jest taki mój sposób, no, który po prostu się sprawdził. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.